Co się dzieje? Dobra. O ja nie mogę. Dobra. Co tutaj mam? Kaskę? Ile, ile tam jest? Ile tam jest? Dobra, tutaj sobie. Może tu? Ile tam jest kasy? O, dwieście złotych, jestem bogata. Dobra. To sobie wpakuję. Może pójdę do łazienki i sobie coś do przebrania tam. Oczywiście okulary to później. O, cześć mamo, cześć. Ale ja idę tutaj. Dobra, to ja się idę obudzić. Dobra. Dobra, więc się przebieramy.
Wow.
Ja muszę dać to dzisiaj do prania.
Zainstalować.
Czemu, Zosia?
Co?
Zainstaluj komputer Boxa.
Nie ma Toki Boki tam.
Co?
Nie ma Toki Boki tam.
A gdzie jest internet?
Patrz, nie ma takiej tutaj nie ma takiej, tutaj nie ma takiej.
Ale zainstalować.
Nie ma w ogóle zainstalowania. A masz Google Play?
Jest.
O to daj.
Mama nie instaluj.
Ale jak jest nawet, czy nie ma internetu, to też działa.
Co?
To trzeba
Toca boca. Dawaj wordę, ale to sobie możesz robić.
To
No i pobierz, no i pobiera ci się.
instaluj.
Toca Boca.
Co po co? Tak nazywa się.
Tak to się nazywa.
Ten to klasie. To klasie. To nie ma to się same serce.
Dobra.
Zajmuję się. To zapoza.
Ja jeszcze ręczniki od mamy, bo co się stało?
Opa.
Nie wiem.
Mm, dobry.
O Jezu, co ja? O Jezu, bo zaraz mi pasce spadnie. O.
Ja się tak
Dobra. Gotowe. Dobra. Jeszcze. Dobra, teraz zrobię sobie siku. Mój Jezu. Mm, mm. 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 Dobra, więc czas się przebrać. Ania, co? Masz coś do prania? Tak, mam. To daj mi. Okej. Jest na sofie, dobra. Dobra, mam. Raczej mam wszystko spakowane. Tak, bo wczoraj się spakowałam. Czekaj, tego już nie potrzebuję, nie.
No.
Dobra, to ja wezmę od ich.
No. No.
On, on miał to. No. Jezu.
Jest, ale...
On chodził w tym, to on dzisiaj musi iść troszeczkę. A Paweł nie. A też nie, bo ja nie mam tyle ubrań. Dobra. Dobra, teraz ich. Przecież nie dałam. Chyba nasz płyn. Dobra, nasz proszek. Dobra. Dobra, ja tylko idę po innych rzeczy. Dobra. Dobra, zapomniałam twojej rzeczy. Aha, dobra. Dobra, dobra. Otwieraj szyb się szybko. Dobra, czas wyprać. Odkurzacz. Cyk. Dobra, niech idzie. To ja idę zrobić śniadanko. Nie, dobra, muszę iść po... Dobra, muszę iść do lodówki. Dobra, więc już mam tutaj wszystko trochę mam. Teraz trzeba tylko szykować wykwintne dla nich śniadanie.
Dobra. Znalazłam się. Chcę masło orzechowe. To będzie chyba problem. Tylko naszykuję im śniadanie. No, nie, później ja zjem i jeszcze dla Emilii no, taką kawę różową. Ona lubi takie coś. Tylko czy muszę osobiście muszę dla i dla siebie, później dla innych. Czy robi na ziemi? Po prostu ja tak lubię.
Mam, mam skasić się to?
Tak to się zgadza.
W środku świeci się.
No jeszcze muszę
No zobacz, popatrz.
pokroić.
No. No.
Może to ja dam tutaj na stół. Pójdę po nóż. No i mogę już. Dobrze, więc już. Teraz muszę tylko cyk. O. Idealnie. Teraz tutaj. O Jezu. O, to gotowe już jest. Teraz jeszcze tu. Dobrze, już jest. Idealnie. Teraz mogę im jej podać. Podać. To jest dla niej. Dla i dla mnie. Tak, to jest dla mnie. No i teraz pani ma przyjść. Hmm, dobra już. Hej mama, cześć. Już jest, jest naszkowanie twoje wykwinte. Czekaj, ja idę, bo jeszcze, jeszcze idę po mój kubek i sobie naleję wodę. Nie no. Czekajcie, czy z twojego bidonu da się wypełnić wodę? Nie. Aha, to czekaj.
Dobra, ja mam dla ciebie wodę. Dobra, możesz już usiąść. Dobrze, dobra, już idę. O, dzięki bardzo, Minaszko. Proszę, dziś jest... A która godzina? Tak w ogóle? Tak w ogóle to siódma trzydzieści. Co ja czy... Właśnie tak. No tak, ja tak to wyszło. Dobrze, dobrze, to już pójdź. Jedzmy. Jedzmy. Tenga, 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 tenga. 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 To. Ej, gotowe. Dobrze, to ja się rozpakuję. Nie, naprawdę to dobra ta woda, tylko muszę wyciągnąć piórnik. Wiadomo. Czekaj, ja niestety nie będę musiała, nie będę mogła lunchboxa, tylko tak muszę. Spoko, kochanie. Pa, mamo. Koleżankę, pa. Pa. Jakby w razie czego, gdzie jesteśmy? Gdzie możemy przykryć rzeczy? Dwa lata temu, więc zaczynamy. Dinga ba, dinga ba, dinga all the way. Dinga ba, dinga ba, way. Dinga ba, dinga ba, away. Dinga ba, dinga ba, go the way. Teraz najpierw mam lekcję plastyki, to, to w ogóle pewnie będziemy coś lepić. No i to przerażająca muzyka. No, sam start. Dobra, niech już pójdę do mojej szafki i się rozpakuję. Tutaj jest strefa moja obiadowa.
Tutaj są... To są jakieś... Ale piórnik to jest konieczne wypakowanie się. Już idę na plastykę, bo zaraz będzie dzwonek. Albo usiądę sobie. Mhm. O, hej. Hej. Cześć. Cześć. Kuba. O nie, no gdzie oni są? Przecież powinien być gdzieś tam. Idę do nich tam. O, cześć. Cześć. Dobrze, dzieci. Więc zapraszam. Zapraszam na lekcję. Tren, tren, dobrze, dzieci. Więc zapraszam na lekcję plastyki. Dobrze, już idziemy. Wszyscy w parach. Tak dalej. A ja już czekam na was w sali. Co ty, babie, sądzisz? Nie wiem. To jest taka dziwna. No właśnie, chodźmy lepiej na lekcję, no. Ej, no ja nie chcę mieć takiego partnera. No co ty, przecież jest fajnie. Dobrze jej tak. Komu? Komu? No Emilii. Dlaczego? Bo to jest jej chłopak Kuba. Aha, to lepiej widzi. Psia psi. Aha. No, na pewno na sto procent nie. Nic nawet ładny. Dwie osoby się zgłosiły. Się zgłosiła. Osoba się zgłosiła. Dwie osoby się zgłoszą. Na następny, następny tydzień to może będę z nim. No ale nie wiadomo, czy to to czy no to w sumie to masz rację. Dobrze, to już chodźmy. Już, dzień dobry. O, dzień dobry, uczniowie. Proszę tutaj. Hmm. Okej. Okej. Dziękuję, Kuba. Następni. Dobrze, już idziemy. Idziemy. Ho, ho. Hmm. Dobrze. Malować? O, kocham malowanie. No. Z gliny. Przepraszam bardzo, a gdzie jest druga glina? Hmm. Hmm. Dla ciebie. Hmm. Dobrze, więc mają wszyscy do pracy. Jest. Jest Uncrofts. Krokows.
Ale dobrze mi idzie. Dobrze, idźmy tam, droga domu. <laughs> O, jaki to jest miły Kuba. No i zawsze będę. <laughs> Hmm. Hmm. Ja nie wzniosę. Hmm. Dobrze, możecie po pomalować. O, udało mi się, proszę pani, a mi jeszcze nie. Hmm. Dobra, to ja wezmę, dobrze, to ja wezmę. Okej. To ja wezmę. Czekaj. Dobrze. Czekaj. Jest trochę za mała ta sala, ale niech będzie już. O, to ja wezmę. No ja nie mogę. Czemu to się to robi? Chcę wziąć płótno tylko. To się mi tak robi. No i lepiej teraz tu weź te płótno, a ty wymieńmy się tymi. O, teraz będziesz miała płótno. No dziękuję, Kubuś. Hmm, nie ma za co. A ja wezmę białą farbę. O, tak samo. Wtedy, mhm, teraz ja namaluję ładnie. Hmm. O, czekaj. O, czekaj, jeszcze. O nie, no ja muszę poprawić to wszystko. <laughs> Wow, ale ładnie. O nie, no mi się nie da. Dobra, jej, nareszcie. Ubi, gratulacje. Gratulacje. Nie. Ty. O nie no. I co ci się udało? Nie no. To tak. No dobrze. Dobrze, to chodźmy, Kuba. Dobrze. No nie dzisiaj, teraz Polak. No najgorzej. No przecież ja mam tutaj szafkę, a ja mam tu przecież. O ja pier... Ja mam przecież tutaj szafkę. No ciebie nie kocham w ogóle. Musisz się zamienić. O, moje słodycze jest git. <laughs> Czas iść na polski. Dobra. Robimy to. Pewnie koleś. Tak. Mentosy, kula dyskotekowa. O nie no, nie mam już mentosów. No proszę, mam tego. O, i wypij, i wypiję.
O, z tym. Tak, dalej skończył. Ale to zrobiło. Chatka była. Chatka była. No, no. Ja nie mogę, ja cię już. Ja się już. Muszę wziąć piórnik, nożyczki. A my teraz mamy lekcję polskie czy matmy? Matma mamy. Dobrze. Dobrze, że mnie informujesz, bo ja bym źle zabrała. Dobra, więc... I... Patrz, masz? Dobra. Dobra, git, daj mi to, dawaj, oddawaj mi to. Co ja właśnie robiłam? No, trzeba to dać tu. Dobra, więc już mam. Kubuś, już? Tak w ogóle to ja zapomniałam. Idź stąd. No ale, no ale nic. Chcę zeszyt. Potrzebuję zeszytu, ale tak nie można, można być spokojny. Dobrze, Kuba. Ja sobie wezmę mój ulubiony ołówek. Ale to był mój. No i co mi z tego nie będziesz miał w czym. Haha, chodźmy. Dobrze, już idę. Dobrze, dobrze. Ach, panie od matematyki. Przecież to jest Polski. Z Polak. Nieprawda. Prawdę. To jest matematyka. Nie, bo jest polski. Tutaj piszę, że polski. Ale to nie jest ta godzina. Aha, to ja idę na drugiej lekcji. Idę, pa. O Jezu. Dobra, musimy iść. Dzień dobry. O, dzień dobry. Gdzie jest ten z matematyki? O ja nie robię dobra. No i macie osobno siedzieć. Dobrze, że jest was... No i co teraz? Nie wiem, stary, ale ja mam tylko jeden zeszyt. Nie mam dwóch, a po drugie nie mam długopisa. Dawaj mi to, i tak ciebie nie kocham. <sighs> Dobra, już idę, nara. Może sobie zeszyt, ale nie wiem od czego ołówek pożyczyć. Dzień dobry. O nie no, muszę poszukać, poszukać. Ona naprawdę tutaj nie ma niczego do pisania. Tutaj też. No nie, no nie będę niczego koledze zrobił. Tutaj też nie ma nic do pisania. Tutaj i tutaj też. Co jest? Ale przecież ona mi musi pożyczyć. No dobra. Nauczyciel mi pewnie pozwoli. Albo tutaj coś wykombinuję. Ej, nie grzebaj kogoś w szafkach. No ale ja potrzebuję tylko długopis. Nie ma żadnego. O, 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 ma, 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 ma. Mam długopis. Dobra. Dobrze, zapraszam wszystkich. Ej, gdzie chcesz siedzieć? Tu. Dobrze, to otwieraj. Gdzie jest matematyka? Nie od Polaka.
Dobrze, to ja, to ja tutaj usiądę. Dobra, tylko mi żadnych ściąg. Na matematyce. To ja może tutaj usiądę. Kuba. Kubusiu. Mój najdroższy. Nie odzywaj się tak do mnie. Heh. Psia, psi. Dobra, to ja tutaj. O, ale masz fantastyczny zeszyt. Też czwórkę. Pamiątki. Ale gdzie mam usiąść? Dobra, możesz tutaj. Ale dobrze, przecież ja nigdy już. Dobrze, to piszemy.